Cześć! Zapraszam Was do ćwiczenia, które pomoże Wam rozpoznać, czy prawidłowo spoczywasz językiem. Kląśnij jak konik trzy razy i jak kląsasz, to zatrzymaj się w tym kląśnięciu. Widzisz napięcie na języku, a raczej pod nim? Teraz zamknij usta i zobacz, wygodnie Ci tak? Bo mi nie. I to jest informacja, że skoro jest niewygodnie, to znaczy, że tak językiem się nie spoczywa. Nie, tak się nie spoczywa i tak żuchwą też się nie rusza. Na prawo i na lewo. Spoczywamy tak. Jak to zrobić w najprostszy sposób? Powiedz sobie ty. Ty. Powiedz dy. Dy. I zatrzymaj się w tym ty. Zobacz, czy twoje boki języka dotykają bocznych zębów. Dotykają? To znaczy, że jest wszystko w porządku. I tak powinieneś zostać. Ale nie tak. Tak nie.